Firma Strzepek Group Realty od ponad 25 lat zajmuje się kupnem, sprzedażą, wyceną i wynajmem nieruchomości w New Jersey, Nowym Jorku i na Florydzie. Więcej informacji www.myjerseyhome.com lub dzwoń 201 843 2000. Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The Perecman Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1 888 WYPADKI. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Teresa Mysliwiec, zapraszam. A dzisiaj w programie Polonia NY Soccer zwycięzcą dywizji pierwszej Ligi Cosmopolitan i najlepszą amatorską drużyną piłki nożnej w Nowym Jorku. Święto Rodziny i posadzenie drzewa pamięci w amerykańskiej Częstochowie. Dzień Matki w oddziałach Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Wykład poświęcony sytuacji polskiej mniejszości w Związku Sowieckim w Instytucie Piłsudskiego. A na koniec kalendarz Polonii, czyli zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. Polonia NY Soccer, drużyna działająca nieprzerwanie na Greenpoincie od 1963 roku, jest teraz na czele rankingu najlepszych drużyn amatorskich w mieście Nowy Jork. Polonia NY Soccer została zwycięzcą dywizji pierwszej Ligi Cosmopolitan, czyli najlepszą amatorską drużyną piłki nożnej w Nowym Jorku. Drużyna pokonała w niedzielę 11 maja NY Ukrainians w McCarren Park na Greenpoincie 4-1. Wygrana oznacza wygraną najwyższej ligi amatorskiej w nowojorskiej piłce nożnej. Jakby emocji było mało, dodatkowo w niedzielę 18 maja odbędzie się Puchar Ligi Cosmopolitan, Cosmopolitan Soccer Flamhaft League Cup, gdzie Polonia zagra w finale z Central Park Rangers 2. Central Park Rangers jest obecnie na czwartym miejscu w tabeli dywizji pierwszej. Trenerem drużyny Polonia NY Soccer jest Corey Smith, jej prezesem od ponad 25 lat Michał Siwiec, a jej menedżerem Radosław Kucharski. Teraz drużyna, która świętowała nieco ponad rok temu swoje 50-lecie, składa się już z Amerykanów polskiego pochodzenia drugiego pokolenia, ale również młodych międzynarodowych talentów. Szczegóły na stronie Radio Rampa. 11 maja w amerykańskiej Częstochowie odbyło się Święto Rodziny, wydarzenie, które przypomina, jak wielką wartością jest wspólnota, tradycja i więzi międzypokoleniowe. W ramach obchodów jubileuszu stulecia Centrali Polskich Szkół Dokształcających Na wydarzeniu spotkało się 16 polonijnych szkół ze stanów New Jersey, New York i Pensylwania. W programie znalazło się posadzenie drzewa pamięci, symbolu polskiej tożsamości i jedności, uroczysta msza święta z udziałem dzieci i młodzieży oraz koncert uczniów. Gości powitali ojciec dr Krzysztof Wieliczko, prowincjał Zakonu Ojców i Braci Paulinów w USA, a słowo wstępne wygłosiła dr Dorota Andraka, prezes Centrali Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce. Z okazji Dnia Matki oddziały Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej przygotowały upominki i kwiatki dla odwiedzających je mam. 13 maja w Instytucie Piłsudskiego odbył się wykład doktora habilitowanego Roberta Kuśnierza pod tytułem Druga Rzeczypospolita wobec Polaków w Związku Sowieckim w okresie międzywojennym. Wykład był poświęcony sytuacji polskiej mniejszości w Związku Sowieckim w latach 1935-1938, okresie intensywnych represji, których kulminacją była Operacja Polska NKWD. Robert Kuśnierz jest profesorem w Instytucie Historii Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku, specjalizuje się w historii Związku Sowieckiego w okresie międzywojennym oraz dziejach dyplomacji i wywiadu wojskowego II Rzeczypospolitej na kierunku wschodnim. Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. W niedzielę 18 maja odbędzie się Puchar Ligi Cosmopolitan, Cosmopolitan Soccer Flamhaft League Cup, gdzie drużyna Polonia NY Soccer zagra w finale z Central Park Rangers 2. Zapraszamy, aby śledzić poczynania drużyny Polonia NY. Mecz o zwycięstwo Pucharu Ligi Cosmopolitan odbędzie się na Randall's Island Field 74 o 2:30 PM. 19 maja odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Beyond Polish American Women's Club. Tym razem gościem spotkania będzie Urszula Musik, Polka z Nowego Jorku, która zamieniła pasję w siłę napędową do pokonywania granic dosłownie i w przenośni. Ukończyła już 31 maratonów na całym świecie, w tym prestiżowe biegi w Bostonie, Londynie, Tokio i Nowym Jorku. Obecnie realizuje ambitny cel, jako pierwsza Polka pragnie przebiec wszystkie 6 maratonów z cyklu World Marathon Majors w ciągu jednego roku, a zwieńczeniem tej niezwykłej drogi ma być ekstremalny Ice Marathon na Antarktydzie. Aby brać udział w spotkaniach Polish American Women's Club wymagana jest subskrypcja. Szczegóły na stronie Radio Rampa. 20 maja o godzinie 6 PM w Instytucie Piłsudskiego odbędzie się wykład doktora Damiana Bębnowskiego pod tytułem O ekonomii poza utopią – Polska historiografia gospodarcza w USA po 1945 roku. Po II wojnie światowej ideologia komunistyczna objęła wszystkie dziedziny życia w Polsce, w tym naukę.
Materializm historyczny stał się obowiązującą wykładnią m.in. dla nauk historycznych i ekonomicznych. Obiektywna dyskusja na tematy gospodarcze była w kraju ograniczona ze względu na marksistowską utopię. Alternatywne podejście reprezentowała polska nauka emigracyjna, w tym środowisko w USA. Dr Damian Bębnowski, historyk i ekonomista, adiunkt w Katedrze Historii Ekonomii na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym Uniwersytetu Łódzkiego. 22 maja w New Britain w stanie Connecticut Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa zaprasza do udziału w spotkaniu z Michałem Duch, przedstawicielem finansowym LPL Financial, który pokaże, jak osiągnąć dodatkowe korzyści finansowe dzięki efektywnemu zarządzaniu swoimi finansami. Podczas spotkania zostaną omówione strategie zarządzania majątkiem, nowości w ofercie inwestycyjnej, indywidualne podejście do inwestycji. Odkryj, jakie nowe rozwiązania przygotowaliśmy, aby lepiej służyć Twoim potrzebom. 1 czerwca w godzinach od 4 do 8 PM w Princess Manor na Brooklynie odbędzie się uroczysty bankiet, którego gościem honorowym będzie ksiądz kanonik Grzegorz Stasiak, proboszcz parafii Świętej Róży z Limi na Brooklynie. Organizatorem tego wydarzenia jest Koło Przyjaciół Fundacji Jana Pawła II w Nowym Jorku. Więcej informacji znajdą Państwo pod numerami telefonów podanymi na plakacie. 1 czerwca w Rockland Lake State Park Polska Running Team organizuje czwartą edycję festiwalu biegowego. Do pokonania będą dystanse 5, 10 i 15 km oraz marsz na 5 km. Po zawodach biegowych przewidziany jest piknik, a z okazji zbiegającego się w tym dniu Dnia Dziecka organizatorzy przewidzieli również bieg dla najmłodszych i różne inne atrakcje. Więcej informacji, jak i link do zapisów znajdą Państwo na stronie facebookowej Polska Running Team. W związku ze zbliżającym się Międzynarodowym Dniem Dziecka Children's Smile Foundation organizuje kolejną charytatywną akcję. Zebrane fundusze zostaną przeznaczone na pomoc chorym i potrzebującym dzieciom. Akcja Dorośli Dzieciom odbędzie się w czwartek 5 czerwca w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku. W jej trakcie odbędą się prezentacja związana z działalnością fundacji, wystawa prac plastycznych pod tytułem W jaki sposób można pomóc dzieciom, wykonywanych przez uczniów Szkoły Języka i Kultury Polskiej imienia Świętego Jana Pawła II z Maspeth, a także dwa recitale. W części artystycznej wystąpi znany saksofonista jazzowy Krzysztof Medyna oraz pianista Nicolas Caponias. Po zakończeniu części oficjalnej serwowany będzie lekki poczęstunek. Całkowity dochód z fundraisingu zostanie przeznaczony na pomoc chorym i potrzebującym dzieciom podopiecznym naszej fundacji. Głównym beneficjentem będą osierocone dzieci rodziny Bernard.
Początek imprezy o godzinie 7 wieczorem. Wstęp wolny, ale mile widziane będą donacje, sugerowane wsparcie to $100. Wymagana jest wcześniejsza rezerwacja miejsc. Można ją zrobić mailowo, wysyłając zgłoszenia pod adres info@childrensmilefoundation.org lub telefonicznie. Termin rejestracji mija 25 maja. Szczegóły na stronie Children's Smile Foundation. 8 czerwca o godzinie 2 PM Instytut Piłsudskiego organizuje grę terenową dla dzieci i młodzieży Greenpoint tu i teraz. Start przy Instytucie Józefa Piłsudskiego 138 Greenpoint Avenue. To nie tylko świetna zabawa, ale też okazja do poznania historii dzielnicy i jej mieszkańców. Wędrując po wyznaczonej trasie, uczestnicy będą rozwiązywać zagadki i wykonywać zadania w miejscach, które kryją niezwykle, choć czasami zapomniane historie. Dla wszystkich przewidziane są nagrody niespodzianki, a dla trzech szczęśliwców nagrody pieniężne. Za pierwsze miejsce $100, za drugie 75 i za trzecie $50. Rejestracja do 4 czerwca. Liczba miejsc ograniczona. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie Instytutu Piłsudskiego. 8 czerwca w East Brunswick odbędzie się 49. Festiwal Dziedzictwa Polskiego. Więcej informacji podamy Państwu wkrótce, ale już dzisiaj zachęcamy do tego, aby zarezerwować tę datę. Zapraszamy, aby już zarezerwować datę 29 czerwca, kiedy to na Staten Island odbędzie się kolejny polski festiwal, którego organizatorem jest parafia świętego Stanisława Kostki na Staten Island. Występy muzyczne na scenie, zabawne konkursy, mnóstwo atrakcji dla dzieci i pyszne jedzenie. 29 czerwca Staten Island. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Teresa Mysliwiec. Do usłyszenia.